Trzeba nabić i obrócić palcem. O, można w ten sposób.
No.
Grot ma wystawać.
Tak, czy?
Może być tak.
Okej.
Teraz ta część wędruje do wody.
O, właśnie o to chodzi. Tak. Teraz, których to mówiłeś? Takich?
Co chcesz? Nie za dużo.
Troszeczkę, tak. Jakieś konopi.
Konopi 2 mm.
Okej.
Dobra. Teraz się odsuwam, uwaga, żebyś mnie nie... No i teraz łączysz segment i najtrudniejsze
Trzeba to wyprowadzić.
wyprowadzić. Trzymaj sobie przy kolanie i teraz rozstaw ręce już szerzej.
Okej.
Ręce opieraj na kolanie, tak jest wygodniej. Przesuwasz, o, coś takiego. No, początki z tyczką nie są nigdy łatwe, ale
Dobra.
nie jest to. I teraz i z koszyczka nad spławik wysypujemy zawartość i czekamy na brania. Tak jak mówię, karaś nie lubi wiatru. Może z gruntu byłoby łatwiej, ale z spławikiem. Staraj się, Michał, jak podciągasz do góry w pionie, nie ciągnąć w bok, tylko o.
Aj! To nie jest ten.
Trzeba sprawdzić, czy jest pellet. Jest, jest.
Jest.
Zbyt mocno.
Nie, no wiesz, to...
No wiem, wiem.
<laughs> Jednak się podnosi normalną wędkę troszkę mocniej. Ja sobie złapię tego krócej i będzie lepiej.
No tylko przy łowieniu tyczką nie zacinamy, podnosimy tylko do góry. Hak się wbija świetnie.
Aha. Płynie to troszkę. Było chyba podnoszone było, nie?
No dość trudno na fali poznać branie podnoszone, to jest ten problem.
Nie, chyba było. Wydaje mi się, że się podniosło dość mocno. Ale spóźniłem, wiesz?
Jest.
Nie ma.
Ale pellet dalej jest. Branie było, czyli...
Ten pellet jest miękki. To... Mówię, że ten pellet jest miękki, to dziwne, że on nie spadł. Ja sobie założę.
Należy się cieszyć.
Cieszę się.
No właśnie, podsuszony ekspander jest o tyle dobry, że robi się bardzo twardy i proszę.
Jest ryba.
I jest. Jest karaś. Cofam się na bezpieczną odległość. Staraj się trzymać w poziomie. Równo. Śmiało, śmiało, szybciej. Teraz na rolkę trzeba położyć. I już możesz sobie, o, i przesuwać, korzystając z rolki. Nie na ten, nie na ten. Tamten jest do metody. Dawniej jak nie było pula bunga, czyli tego ściągacza z boku, trzeba było rybę wymęczyć normalnie. Tutaj możemy zrobić to wiele szybciej właśnie korzystając z tego patentu. Michał teraz właśnie wyciąga amortyzator. No i karaś ma już coraz mniej do powiedzenia.
Waleczny. Ale jest. To... Nie masz do tego położyć za bardzo. Dobra, czekaj.
I tak wygląda łowienie tyczką. W skrócie telegraficznym. I tego skutek. A to Bury Hill z innej strony. Tam się odbywa szkolenie na tych trzech stanowiskach. Były stanowiska zarezerwowane dzisiaj, których nie wolno było łowić. Właśnie są coś wędkarze, którzy się szkolą. Małżeństwa. Tam jest najwięcej tych ryb. Tutaj, przy tych liliach, o właśnie. Tam gdzie ten jeden łapał, ryb jest bardzo, bardzo wiele. My z Michałem łapiemy tak naprawdę na najgorszej <laughs> części. No ale cóż, dajmy radę. Ten w czapce, pan taki starszy z brzuszkiem, ten papaj, to jest właśnie Erik. A on tutaj instrukcji udziela. On tu ma właśnie lekcję. O proszę. Karaś. Prawdopodobnie nie widzę stąd dobrze. No i pokazuję, jak łowić wagglera. Pięknie. Tu jest wyspa. W tym roku w styczniu sprawdzono, jakie ryby są i odłowiono większość karpia. Dawniej można było tu naprawdę fajnie połowić karpia przy wyspie. Teraz go zostało wiele, wiele mniej. I te taktyki już aż tak fajnie się nie sprawdzają. Ale też można połowić. My łapiemy akurat z Michałem w takiej części, gdzie jest najmniej ryb, w takim załuku. Ale no nie było akurat miejsc, żeby usiąść obok siebie, a tam właśnie miały być te szkolenia. No ale nie jest źle. Jest bardzo malowniczo. Niestety problemem jest to, że pozwalają za bardzo tym krzakom się rozrastać. One z roku na rok, tutaj trzciny akurat są po tej stronie, jest ich coraz więcej. Stanowiska zarastają i trudno się łowi. Na dwie wędki nie da rady. To jest problem. Wspaniały dąb, piękne drzewo. Jest godzina za kwadrans piąta. Na razie na rozkładzie 45 ryb na tyczkę, 9 na metodę. Teraz tam, gdzie łapałem tyczką, łapię na metodę. Wcześniej. Tam. Teraz kilka podajników tam trafiło. No i brania są może nie tak bardzo szybko, ale kilka minut. Myślę do 8 minut maksymalnie jest jakieś branie, już jest pyknięcie.
I co się dzieje? Jest wiatr. Po deszczu zrobiło się znowu gorąco. Ten wiatr bardzo męczy tutaj przy łowieniu, dlatego że niestety jest uciąg. Zrobił się taki bardzo nieładny. No ale pod wieczór powinno być idealnie. Powinno wszystko ucichnąć i powinno się łowić o wiele lepiej. U Michała też dobrze. Tak, Michał, ile ty masz tam rybek?
Nie wiem, nie liczę. Ale sporo.
Nie liczę, ale sporo. Tam jest waggler Michała.
Oh, I just I meant
You need to go
yeah.
Druga płoć dzisiaj. Troszeczkę ma taki ogon uszkodzony, ale jest 28 cm ma. Bardzo ładna ryba. Jest 6. godzina. Łowi się bardzo dobrze. 53 ryby na tyczce i 12 ryb na metodzie. Teraz mam tu taki inny zestaw, założyłem sobie, z bardzo krótkim odcinkiem żyłki. To się robi po to, żeby łatwiej było tą rybę zaciąć. Nie ma takiej dużej odległości. Jeżeli woda jest brudna, można to z powodzeniem robić. Reszta pozostaje praktycznie ta sama. Woda zmienia tutaj, znaczy cień się zmienia w zależności, czy wychodzi słońce, czy nie, i ta pomarańczowa końcówka spławika na razie jest jak najlepsza. Uspokoiło się troszeczkę i zaczął się fajnie łapać tyczką. Kończę sesję na dzisiaj. Jest 7:30. Nie chcę się już łowić dalej, jestem zmęczony. Wcześniej trzeba było wstać. 55 ryb na tyczce, głównie karasie. Tam były 3 płocie, w tym jedna z tych płoci to była jedna hybryda i dwa liny na tyczkę tylko. Natomiast na metodę miałem 14 ryb, z czego 8 linów, reszta to były karasie. Miałem też właśnie jedną hybrydę. Bardzo dobry dzień, mimo że wcale nie było brania aż tak dużo, bo słuchajcie, no to jednak tyczka wymiata, tyczką się łowi tu bardzo dobrze. Można mieć brania, no nie wiem, co chwilę. Jeżeli sobie wyobrazicie, że łowiłem dzisiaj, można powiedzieć, od godziny 9, praktycznie 10 godzin, to jeżeli w ciągu, nie wiem, godziny łapania tyczką będziemy mieli 10 ryb co 6 minut, co jest takim normalnym tempem, naprawdę można złapać za samą tyczkę 100 ryb. No na metodę idzie wolniej, natomiast na metodę łapie się tu o wiele większe ryby. Michał też połapał, troszeczkę mniej, ale na metodę mu tam bardzo dobrze szło w pewnym momencie, później się trochę zmieniło. No na maczówce szło mu słabiej, ale wiadomo, no maczówka nie jest w stanie tak dobrze, nie jest w stanie dorównać w takich warunkach tyczce. <clears throat> Bardzo dobre łowisko, to są najlepsze dni w roku, kiedy można tutaj tak połapać. Myśmy byli o 7 rano tutaj na łowisku, dlatego w sumie to byliśmy, <clears throat> można powiedzieć, że łapaliśmy nawet, no tak, prawie 11 godzin, także można było złapać więcej ryb, no ale wiadomo, tu trzeba było coś pokazać, trzeba było coś nagrać. Łowisko jest bardzo dobre, wszystkim polecam. Dzień łowienia 12 funtów, to jest samo pozwolenie.
Naprawdę można połapać, jeżeli się ma wiedzę, wie jak do tego podejść, to wyniki będą bardzo dobre. Zapewniam Was, że jeżeli używałbym dzisiaj kukurydzy albo białych robaków, nie miałbym aż tak dobrych wyników. Po prostu pelety są tutaj przynętą numer 1 od pewnego momentu w ciągu roku i mniej więcej do końca września no stanowią jakby podstawę taktyk, łowi się na nie najlepiej. Jeszcze ostatni rzut okiem na łowisko o tej porze. Ten wiatr cały czas dość mocno przeszkadzał. Tam przy brzegu świetnie się łapało metodą. Później wiele ryb złapałem tam jeszcze. Ryba cały czas jest. Myślę, że zbliża się tarło i ryba gotuje się do niego. Tak to wygląda. No mogliśmy wybrać lepsze miejsce. Łapaliśmy i tak w miejscu takim tutaj na tym łowisku, gdzie tych ryb jest mniej. One normalnie siedzą po drugiej stronie. Tu też są, ale nie w takiej ilości. Także mam nadzieję, że podobała się Wam ta wyprawa nad wodę i zachęcam Was do polubienia moich produkcji i oglądania następnych. Trzymajcie się. Pozdrawiam.